Dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku naszego programu Gość I T V Region. Tym razem nietypowo gościmy dwie wyjątkowe osoby, dwóch rekonstruktorów, panią Monikę Banach-Kokoszkę i pana Karola Januszewskiego. Gdyby nam Państwo opowiedzieli o tej właśnie swojej pasji do rekonstrukcji, jak to się zaczęło?
A jak się zaczęła rekonstrukcja historyczna? Właściwie wcześniej zaczęła się pasja do krawiectwa i do szycia, natomiast później nastąpiła rekonstrukcja. Jeszcze byłam na studiach historycznych i no to jakieś dwadzieścia lat temu zaczęłam, zaczynam od epoki średniowiecznej, od rekonstrukcji średniowiecza. Dwadzieścia parę lat temu było bardzo kiepsko, jeżeli chodzi o internet i w ogóle dostęp do blogów, do różnych materiałów. Ściągało się jeszcze wtedy mikrofilmy na przykład. Jedyną taką pozycją była Gutkowska-Rychlewska i tak każdy się wtedy dopiero uczył. I średniowiecze nadal zostało, jest w moim sercu bardzo głęboko, ale też jest jeszcze inna rekonstrukcja innej epoki.
Tak jak Pani powiedziała, najpierw było to, to krawiectwo. Ktoś nauczył szyć? Jak ta przygoda z igłą, z nitką u Pani się zaczęła?
Chyba szyli wszyscy, odkąd pamiętam. Szyła moja prababcia, już świętej pamięci, moja babcia, moja mama też. Moja mama akurat kończyła prasę włókienniczą, więc bardziej dziewiarstwem się zajmowała. I później jak skończyłam ośmioletnią szkołę podstawową, wybrałam zespół szkół odzieżowo-włókienniczych w Sosnowcu, gdzie skończyłam właśnie, ukończyłam tą szkołę. W maturze wybrałam studia historyczne. A pasję zaszczepiła babcia. Do dzisiaj mam maszynę właśnie Singera starego typu z początku dwudziestego wieku. I zaczynam od maszyn mechanicznych, a potem właśnie na, zaczęłam szyć już, już normalnymi maszynami.
Czy te studia historyczne sprawiły to, że Pani się zafascynowała tymi pięknymi strojami, w jakich dawniej chodziły kobiety i nie tylko, i zaczęła Pani właśnie szyć i tworzyć te, kre-, te kreacje z dawnych epok?
Szyłam właściwie już w podstawówce. Najpierw zaczynało się od lalek, <laughs> jak większość małych dziewczynek. Później pierwszą spódnicę uszyłam sobie z dzianiny, z bistoru. <laughs> Miałam wtedy dziesięć lat, ręcznie. Później coraz bardziej gdzieś rozwijałam. Szkoła mi bardzo pomogła. Rzeczywiście zespół szkół odzieżowo-włókienniczych bardzo mi pomógł, ale uczy się tam krawiectwa tak naprawdę współczesnego. A jest dużo takiej, w rekonstrukcji jednak się zajmuje krawiectwem no, historycznym, metodami troszeczkę innymi fachu krawcowych. Studia, studia pomogły mi na pewno, niewątpliwie. Zresztą napisałam pracę magisterską z ubioru szlachty i magnaterii polskiej w osiemnastym wieku.
Dobrze, a jak u Pana, Panie Karolu, zaczęła się przygoda z rekonstrukcją?
Zaczęło się od kolekcjonerstwa.
I od pasji do historii. No i z czasem rozwinęło się to w rekonstrukcję. Z kolekcjonerstwa, no, ta kolekcja się powiększała. Zacząłem gdzieś tam od takich drobnych rzeczy, później to już coraz, coraz większa, coraz poważniejsze te rzeczy się kupowało. No aż do mundurów, nie? No jak już były mundury, no to już zacząłem szukać, że tak powiem, w środowisku grupy, grup rekonstrukcyjnych, wśród rekonstruktorów, no i tak poznałem właśnie, tak mnie wkręcili w to.
Dobrze, gdyby nam opowiedzieć też o swojej kolekcji i o e, stroju, w którym Pan dzisiaj do nas e, przyjechał.
Dzisiaj akurat jestem tutaj w mundurze Wojska Polskiego, majora Wojska Polskiego, piątego Pułku Artylerii Ciężkiej i piątego Dywizjonu Artylerii Przeciwlotniczej. Jest to mundur wzoru trzydzieści sześć, czyli tak naprawdę ostatni mundur, jaki, wzór munduru, jaki wyszedł przed wrześniem trzydziestego dziewiątego roku. Nie jest to mundur, jest to mundur służbowy, garnizonowy. Nie jest to mundur, w którym prowadzi się działania wojenne. To ma ładnie wyglądać i na oficjalne spotkania w czasie pełnienia służby ten mundur się zakłada.
A takie mundury, które spotykały się już na polu bitwy, Pan również ma w swojej, w swojej kolekcji?
Tak, właśnie głównie takie mundury właśnie mam w swojej kolekcji. I są to mundury y, zarówno polskie, y, rosyjskie, radzieckie w tam, z tamtego okresu i głównie mundury niemieckie, bo zajmuję się głównie rekonstrukcją właśnie wojsk niemieckich. Rozpiętość tych mundurów jest no, od, od roku trzydziestego szóstego do końca wojny, do roku czterdziestego piątego. One się zmieniały, ewoluowały, były upraszczane. Materiał się zmieniał, ponieważ w trakcie działań wojennych był trudny dostęp co do niektórych materiałów, więc zaczęto stosować substytuty i upraszczać te wzory mundurowe.
Pokaźna kolekcja, którą Pan pewnie zbierał latami.
No jest tego <laughs> trochę. W tej chwili mamy część kolekcji wystawioną na schronie bojowym numer trzydzieści dziewięć w Świętochłowicach. Część jest w depozycie na Muzeum Powstań Śląskich w Bytomiu i na schronie numer czterdzieści. No i u nas, znaczy u nas mówię u nas, bo aktualnie jesteśmy w trakcie, że tak powiem, robienia wystaw stałych na, na gimnazjum numer trzynaście, byłym gimnazjum numer trzynaście w Bytomiu Miechowicach i tam właśnie mamy sale, które zostały przeznaczone na cele edukacyjno-szkoleniowe, szkolne i staramy się tam po prostu zorganizować wystawy mody i mundurów właśnie z okresu dwudziestolecia międzywojennego i, i okresu wojny.
Stałych. Mhm. Były.
Czyli będzie można zobaczyć to, w czym chadzały kobiety i w czym pojawiali się mężczyźni.
Pomysł taki jest właśnie, żeby wyglądało to w ten sposób, że do odpowiedniego ubioru, ubioru męskiego czy kobiecego był dostosowany ten mundur męski i odwrotnie.
Jest taki mody i mundury. Chronologicznie.
Chronologicznie.
Pani Moniko, bo Pani w swojej kolekcji, Pani szyje też stroje z różnych epok.
Nie tylko, nie tylko jeśli chodzi o stroje średniowieczne, w których Panią często, często też możemy widzieć na różnych rekonstrukcjach, na przykład tutaj w Siewierzu, która lada moment tak naprawdę będzie, ale również przepiękne suknie, które dzisiaj mamy w studio, takie, takie sukienki, w jakich Pani siedzi dzisiaj u nas na kanapie.
Tak, z różnych. Mm, tak. E, szyję nie tylko z okresu średniowiecza, bo to jednak było pierwsze, i szyję z dziewiętnastego wieku. Działam w Stowarzyszeniu Rekonstrukcji Historycznej i Kostiumingu Krynolina, które swoim datowaniem obejmuje od tysiąc siedemsetnego roku do tysiąc dziewięćset trzydziestego. Nie mam w swojej kolekcji, właściwie chyba mam z każdego stulecia, <laughs> można tak powiedzieć, ale jednak się tak najbardziej specjalizuję, to jest dziewiętnasty wiek, empir, krynolina, turniura, no i dwudziestolecie międzywojenne jest mi bardzo bliskie, również lata trzydzieste szczególnie.
Skąd Pani czerpie, czerpie inspirację? Przyszła, przyjechała dzisiaj Pani do nas też z dawnymi czasopismami, to one gdzieś inspirują do tego, by stworzyć taką, a nie inną kreację, by też się dowiedzieć, z jakich materiałów to wszystko było tworzone, w jaki sposób e, powstawały konkretne kroje.
Przede wszystkim no, dysponujemy dużą, pokaźną moim zdaniem bazą e, źródłową, źródeł historycznych. Dla średniowiecza to są przede wszystkim wykopaliska albo źródła e, ikonograficzne, w późniejszych epokach również. E, druga połowa dziewiętnastego wieku przynosi nam już takie wykroje, jakbyśmy dzisiaj powiedzieli, jak burda. Między innymi czasopismo Bluszcz tutaj mamy, akurat dostępne, oryginalnie zachowane z tysiąc osiemset osiemdziesiątego ósmego roku, a w środku, jak Państwo zobaczą, jest wykrój. To jest wykrój, tak jakbyśmy dzisiejszą burdę zobaczyli, prawda, z której się normalnie można odbić, prawda, przez, przez um, papier, um, przez kalkę, a odrysować i przenieść. W ogóle dwudziestolecie jest takim dużym boomem na, na czasopisma wykrojowe, przeznaczone zarówno dla bardziej sytuowanych pań, ale także takich pracujących, bo jednak w dwudziestoleciu dużo kobiet już zaczyna szyć, maszyny można kupić, szyje się po prostu w domach, zresztą w dziewiętnastym wieku również. I to się tak pomału rozwija. Moja prababcia, moja babcia w czasie przed wojną skończyła kurs, kurs krawiecki akurat w Mysłowicach u sióstr zakonnych. Ma nawet dyplom według tam pewnych metod, bo to też były różne szkoły krawieckie. I tak to właśnie funkcjonuje. I stąd możemy właśnie czerpać między innymi źródła. Ze tych źródeł po prostu możemy czerpać naszą wiedzę.
Elementy garderoby, które Pani posiada w swojej kolekcji, to też są autentyki z tamtych epok i też możemy je częściowo dzisiaj tutaj zobaczyć, tak jak na przykład te lisy za mną i rzeczy, które są w szkatułce, którą Pani do nas, do nas przywiozła.
Tak.
Gdyby nam opowiedzieć o tych skarbach mieszczących się w tym, w tym pudełeczku. Tu mamy, rozumiem, taki kołnierzyk i to są, to są, to są autentyki faktycznie?
Kołnierzyk. Tak. No to jest akurat dosyć stary kołnierzyk.
Mhm.
To jest kołnierzyk z lat trzydziestych, czterdziestych, zachowany, robiony na szydełku.
Kołnierzyki bardzo popularne, bardzo modne. Zresztą do dzisiaj się, prawda, nosi doczepiane.
Mhm. Czy ciężko jest takie perełki gdzieś znaleźć? Państwo je znajdują na targach staroci, aukcjach?
Ja
Jak to wygląda?
różnie. Czasem na aukcjach, czasem na targach staroci, czasem gdzieś w, w domu, prawda, gdzieś u rodziny ktoś nagle coś odda.
Mhm.
Też mam niektóre rzeczy po babci, pozachowane właśnie po babci, po prababci, które gdzieś tam przechodziły, prawda, z, z, z matki na córkę.
Mhm. A jaka jest historia tej szminki, która jest przepięknie wykonana i to jest, to jest faktycznie nie takie opakowanie na szminkę, jakie dzisiaj spotykamy, tylko faktycznie to jest metal szlachetny, piękne zdobnictwo.
Nie. Jakie srebro. Historia tej szminki ja przywiozłam z Nicei. E, przez przypadek był taki malutki targ staroci a, i ona była w ogóle zagrzebana pod stosem jakichś czasopism, w takiej malutkiej gablocie szklanej, gdzie nikt tam nigdy nie, nie zaglądał i prosiłam o przesunięcie rzeczy i zobaczyłam tą szminkę. Naprawdę nie była, jak, nie była droga, bo dałam za nią, pani mówi, że dosyć długo już leżała, piętnaście euro, czyli w przeliczeniu za samą wartość srebra to jest, nikt nie chce tego kupować akurat. No.
Państwa rekonstruktorów odnalezienie takich perełek pewnie niebywale cieszy.
Cieszy zarówno okazja, ale także to, że trafia w dobre ręce, bo jednak pielęgnuje się, prawda, pamięć o tym. Zresztą część tych elementów chciałabym, żeby trafiło na wystawę, do, do, na tą wystawę stałą właśnie w Miechowicach przy ulicy Kasztanowej.
Czy na tą wystawę będzie mógł przyjechać każdy i każdy będzie mógł ją zobaczyć, by podziwiać te właśnie piękne stroje, te piękne dodatki z tamtych lat, ale też przede wszystkim, żeby odbyć taką bardzo interesującą i żywą lekcję historii, bo pewnie też w waszej działalności chodzi właśnie o to, by uczyć, by edukować, by pokazywać, jak było kiedyś.
To jest chyba taki, taki najważniejszy priorytet, przynajmniej dla mnie, żeby po prostu edukować młodsze pokolenia, żeby przekazywać tą wiedzę, żeby nie popełniać błędów chociażby w rekonstrukcji historycznej. Bo ja mam wrażenie, że czym więcej siedzę w rekonstrukcji, tym czasami mam mniej wiem. Człowiek zdobywa tą wiedzę, wymienia się po prostu poglądami, też jest chłonny na nią, że jeżeli ktoś coś wie więcej, prawda, to też, też przyswaja ją, bo ktoś się na przykład specjalizuje w czymś konkretnie. Mm. Będzie można zobaczyć tą wystawę, nie wiem jeszcze kiedy, pomalutku.
Wystawę planujemy pierwszą otworzyć teraz dwudziestego pierwszego, ale to będzie głównie wystawa mundurów i, i takich właśnie o, rzeczy osobistych żołnierzy z okresu drugiej wojny światowej. Natomiast mundur, wystawę Moda i mundur, no, być może uda nam się do, do października uruchomić.
Bardzo byśmy chcieli właśnie.
Bardzo byśmy chcieli. Natomiast oprócz tych naszych wystaw, które tam są, można też zwiedzać schron Miechowicki, który to jest to schron przeciwlotniczy.
którym opiekuje się koło terenowe Profortalicium, koło Miechowice. I tam moi, nasi przyjaciele zrobili wystawy wewnątrz tego schronu, jak i prezentację multimedialną nalotu właśnie z okresu drugiej wojny światowej. Także serdecznie zapraszamy.
Z rekonstruktorami można też spotkać się na takich dedykowanych dla Państwa różnych wydarzeniach, czy to turnieje rycerskie, czy, czy jakieś spotkania przy muzeach, muzeach. Państwo często uczestniczą w ciągu roku właśnie w takich wydarzeniach, gdzie grupy rekonstruktorów się spotykają. Domyślam się, że pewnie dla nas laików tych imprez nie jest tak dużo, a Państwo mają bardzo napięty grafik.
<laughs> Czy tak, bardzo napięty grafik. Tak sobie obiecujemy czasami, że może tak jedna miesięcznie taka impreza rekonstrukcyjna wystarczy, ale to jest, to, to, to nie tak, to nigdy nie wyjdzie.
To nie.
Czasem też trzeba pożyć, pomieszkać, ale praktycznie co, no najwięcej to jest tak w soboty i w niedzielę.
Nie ma tygodnia praktycznie, żeby nie było jakiejś imprezy. Teraz żeśmy zrezygnowali z imprezy w Czechach, gdzie nas zapraszał kolega, no bo trzeba było już trochę po, niestety, <laughs> odpocząć od tego.
Mhm.
Dwa tygodnie temu byliśmy w Walimiu, w zajeździe Hubert, na, na festiwalu kuchni polowych, gdzie
Tak, Walimiu. Daliśmy pokaz mody.
daliśmy pokaz mody, organizowaliśmy pokaz mody
Dwudziestolecie.
dwudziestolecia, tak, międzywojennego. No i e, za tydzień znowu jest tutaj ten turniej w Siewierzu.
Turniej za półtorej tygodnia, a w międzyczasie na przykład w tą sobotę jadę do Żywca na turniej rycerski właśnie organizowany przez Chorągiew Żywiecką. I tak naprawdę też, też Miechowice nam troszeczkę zajmują czasu, remontowanie, prawda, Karol maluje, czy też tam jest sala na przykład krynoliny, gdzie myślimy właśnie warsztaty robić, takie krawieckie dla osób, chociażby ja bym chciała też tak pouczyć troszeczkę na podstawie właśnie starych wykrojów, żeby dziewczyny mogły się nauczyć takich podstaw szycia.
Mhm.
Czyli chcą Państwo jak najbardziej przekazywać dalej tą swoją pasję i zarażać troszeczkę tym.
Tak,
Czy na takich spotkaniach rekonstruktorów ludzie podchodzą, dopytują, interesują się tym i starają się dowiedzieć od Państwa jakichś ciekawostek?
tak, tak. Oczywiście, tak, to chyba nie ma żadnej takiej imprezy rekonstrukcyjnej, żeby ktoś nie zadał pytania o wszystko, chociażby z czego jest wykonana dana suknia, jaka to jest tkanina, aż po, no, po już po prostu po, po wiedzę o uzbrojeniu chociażby. Niestety też jest dużo takich laików i też ignorancją się ludzie wykazują.
Mhm.
To jest przykre.
Mhm. Ja jeszcze bym chciała zapytać, jeśli kogoś by ten temat zainteresował, jeśli ktoś chciałby e, troszeczkę może spróbować tej rekonstrukcji od środka, a nie do końca e, wie, to nie wiem, on ma się do takich stowarzyszeń zgłosić i spróbować po prostu e, gdzieś dołączyć do takich pozytywnych zapaleńców historycznych.
No, mam nadzieję, że dzięki tym wystawom, które będziemy otwierali, Będzie łatwiejszy dostęp właśnie do tego, żeby znaleźć takie stowarzyszenia, bo to jest tych stowarzyszeń czy grup rekonstrukcyjnych w naszym regionie działa dość dużo. Natomiast one z reguły nie mają swoich stałych siedzib, tylko są to grupy gdzieś tam związane ze sobą, czasami też nieformalnie i spotykają się powiedzmy gdzieś na jakichś zebraniach u kogoś w domu, gdzieś, gdzieś nie wiem, w lokalach różnych, żeby omówić pewne sprawy. No my mamy akurat ten komfort, że udało nam się załatwić salę, gdzie możemy mieć stałe miejsce spotkań. I dzięki temu właśnie też wystawiać te, te wszystkie nasze, że tak powiem, graty rekonstruktorskie, gdzie będzie można to zobaczyć.
No szpej.
No szpej, tak to się mówi, szpej na to.
<laughs> Szpej.
No i a żeby zostać rekonstruktorem, no przede wszystkim musi być pasja, zamiłowanie do historii. Bo ja na przykład nie wyobrażam sobie, żeby ktoś, ktoś po prostu zakładał jakikolwiek strój na siebie i nie wiedząc, co on zakłada, nie? Bo to jest związane z tym, co Pani wcześniej wspomniała, że po rekonstrukcji podchodzą ludzie i zadają pytania, co Pan ma na sobie, nie? Dlaczego to jest takie, co to za broń, jeśli chodzi o, o, o mnie, nie? Tak podobnie jest właśnie, jeśli chodzi o suknię. No i w momencie, kiedy ktoś coś ma na sobie, a nie wie, co ma, no to tak nie bardzo to się...
Okazuje się ignorancją tak naprawdę.
Ignorancją.
A wydaje nam się, że najważniejszy jest w rekonstrukcji też szacunek do, przyszło- do przyszłości, ale też dla, no, dla innych między sobą po prostu.
Ja dziękuję Państwu serdecznie za rozmowę, a naszych widzów zachęcam do tego, by interesowali się rekonstrukcją, by przychodzili na spotkania z rekonstruktorami, na których będą mogli dowiedzieć się wielu ciekawych rzeczy. Do zobaczenia.